Pani Lidio, spotykamy się dzisiaj w urokliwym miejscu, jakim jest Ranczo pod Bocianem. Dzisiaj mają miejsce zawody wędkarskie aktorów imienia Mariana Łącza, gdzie właśnie aktorzy ze sobą rywalizują w tych zawodach wędkarskich, a pani jest dzisiaj jako gość. Czy prywatnie zdarza się pani również wędkować?
No właśnie niestety nie, ponieważ znaczy podziwiam osoby, które to robią. Ja mam po prostu wielkie serce i mnie jest szkoda tych rybek, chociaż jem ryby, no ale zawsze też mieliśmy problem, pamiętam podczas no, Bożego Narodzenia, kiedy trzeba było zabić karpia. No i niestety karp pływał sobie w wannie, ale ostatecznie wylądował w oczku wodnym, które mamy w ogrodzie, więc no nie łowię, ale podziwiam.
A czy jest ktoś wśród aktorów, aktorek dzisiaj, komu kibicujesz szczególnie w tych zawodach wędkarskich, w tej właśnie konkurencji?
Każdemu kibicuję.
Rozumiem. A tak zapytam prywatnie o twoje plany zawodowe.
No właśnie dzieje się, to się dzieje troszeczkę powoli, ale właśnie teraz zgłosiła się radiostacja z Wielkiej Brytanii, która chce promować mój utwór, a oni zrzeszają właściwie 140 różnych stacji radiowych i no i będzie promocja mojego singla Scars Are Beautiful. No i też jest wytwórnia z Niemiec, która chce wydać moją płytę, więc cieszę się.
Czyli w przyszłości możemy się spodziewać jakiejś nowej płyty.
No tak, jest nagrana i powolutku się ukazują już single i nawet teledyski. No ale jest wytwórnia z Niemiec, która chce rzeczywiście zaangażować się i zająć promocją na poważnie.
Pięknie dziękuję za rozmowę. Powodzenia.
Dziękuję pięknie.